Razem z nami jest Larysa. Dzień dobry, Laryso. Kłaniamy się nisko. W wieku nie będziemy wypominać, absolutnie są dziewczyny po prostu bardzo młodymi, pięknie wyglądającymi.
No chyba, że chcą się pochwalić.
Tak? Mówimy? Mówimy?
Ile macie lat, drogie panie?
No nie, nie, nie chciałabym nawet mówić, ale mam osiemdziesiąt siedem.
I gratulujemy.
Piękny wiek.
No, pozdrawiamy wszystkie osiemdziesięciolatki.
Słuchajcie, piękny wiek. Słuchajcie, ale z nami jest Sabina Szwajca. Cześć Sabina, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Sabina, proszę państwa, jest makijażystką i stylistką fryzur, kobietą, która potrafi magię naprawdę zrobić. Jest z nami Piotrek Sierpiński, także stylista fryzur. Cześć Piotrek.
Cześć.
Rekordzista Guinnessa, który sam swoje własne rekordy pobija także w naszym studiu, więc
Tak jest.
Tak jest.
jesteśmy wdzięczni, że znowu znalazłeś dla nas czas w swoim szybkim tempie, żeby zaopiekować się paniami.
Dziękuję.
To nie było takie oczywiste, żeby moi... To mnie zastanowiło, żeby znaleźć kobiety gotowe na taką metamorfozę. Bo okazuje się, że panie, sami tego doświadczyliście, bo też pomagaliście nam w tych poszukiwaniach, panie mówiły, że są, że to się, że to już nie ten wiek, tak? Jakie były argumenty?
Tak, że to, że to nie wypada. Zazwyczaj kobiety się boją takich zmian i często ja też mam w pracy, jak przychodzą do mnie starsze panie, one bardzo dziwnie reagują i mówią: panie Piotrze, tylko tak delikatnie albo nie, nie za mocno, bo ja, ja nie wiem, czy ja się będę czuła.
Mhm.
I faktycznie był, było to wyzwanie, tym bardziej, że ja też dzisiaj chcę pokazać takie zmiany, które nie do końca są takimi zmianami, powiedzmy, które się wykonują fryzjera, czyli nakłada się jakiś e, kolor, e, zmieniamy totalnie odcień, tylko wracamy do natury. I tutaj jest też często kobiety się bardzo tego boją, bo jak kobiety mają siwe włosy, a ja mówię do pani, ja bym panią w przepiękny, widział w przepięknym siwym kolorze, to one się troszeczkę wycofują. E, dlatego my dzisiaj pokażemy takie rzeczy, które... Wracamy do natury i ja chcę dzisiaj pokazać, że nie zawsze musimy te, wło- te włosy bardzo mocno przekoloryzować, żeby kobiety wyglądały przepięknie w tym wieku, bo to no, tak.
Sabin... Dla Sabina, będziemy dzisiaj w odcinkach pokazywać metamorfozę naszych dziewczyn, naszych modelek. Powiedz mi, jak to będzie wyglądało. One zobaczą efekt końcowy wtedy, kiedy nasi widzowie zobaczą efekt końcowy.
Tak.
Ale powiedz tyle, ile możesz powiedzieć.
E, Za dużo nie chcę zdradzać, ale przede wszystkim podkreślimy piękno e, natury. E, Kobieta dojrzała... Em, Przede wszystkim musimy pokazać, że zmarszczka to jest naturalna rzecz, nie zakrywajmy tego. E, Musimy pokazać, że kobiety muszą dbać o siebie, nieważne w jakim wieku. Czy to jest dwadzieścia, czy pięćdziesiąt, czy osiemdziesiąt lat. Bardzo ważne jest to, żeby, żeby każda z pań dbała o siebie, przede wszystkim makijaż, włosy, ale też stylizacje, które dzisiaj będziemy troszeczkę zmieniać. No i przede wszystkim, no, dobra, nie będę zdradzała,
O właśnie, tak.
No właśnie tak.
bo chcę za dużo, chciałabym, ale tak nie wiem, co powiedzieć, bo nie chcę za dużo zdradzić, więc efekt końcowy będzie wielki wow.
Widzę, że nie chcesz spoilerować za dużo. Dobrze, dobrze.
Mamy taką nadzieję. Drogie panie, nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale zadbaliśmy o to, żeby zakryć wszystkie lustra nam dostępne, a jest ich w telewizji y, trochę. E, mamy specjalną ekipę, która będzie was odprowadzać do wind, w których też są lustra, żebyście trafiły na tą z zasłoniętymi. Tak samo i Do toalety. No niestety też musieliśmy się pozbyć lustr z okazji waszego przyjazdu.
Nie ma niczego.
Po to, żeby finalnie razem y, z wami i z widzami przeżyć to, co wy.
Z naszymi widzami.
Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Super.
Będzie dobrze, nie ma w ogóle innego wyjścia.
Będzie pięknie.
Ale ja chciałem tylko powiedzieć, że dla nas to też będzie e, duża zmiana pracy, bo my nigdy nie pracujemy z zasłoniętym lustrem, przynajmniej ja. Tak. Więc
A
A.
się okaże, ale nie no, chyba będzie okej.
właśnie.
Dasz radę.
Okay.
Będzie dobrze.
E, jeszcze jedna prośba, dziewczyny.
Sabina, Piotrek, słuchajcie.
Muszę od was uzyskać obietnicę. Nie wyciągacie telefonów i nie oglądacie siebie w telefonach.
No właśnie.
Telefony są schowane.
Dobrze.
Obiecujesz?
O to obiecuję
Schowane.
Schowane są telefony.
absolutnie.
Schowane?
Schowane, oczywiście.
Zdeponowane.
Odebrałaś?
Wszystko
Dzięki.
Zdeponowane.
odebrałam.
Sabina zdeponowała. W bezpiecznym miejscu. Słuchajcie, to wy do dzieła ruszacie. Widzów zachęcam, bo będziemy pokazywać tę metamorfozę w odcinkach, więc musicie być cały czas razem z nami, żeby zobaczyć, co cudownego Piotrek i Sabina wyczarowali z dziewczynami.
Tak. I stało się. Mamy szansę podejrzeć metamorfozę dwóch odważnych seniorek. Jedna, zgodziły się powiedzieć, ile lat mają, więc dlaczego by nie. Jedna lat sześćdziesiąt trzy, Larysa, i e, pani Sabina. Już nazwaliśmy ją tutaj ciocią, e, bo się wszyscy jakoś tak zakolegowaliśmy. E, pani Sabina.
Mirosława.
O, oś, Mirosława, osiemdziesiąt siedem lat.
Mirosława.
Mhm.
Pięknie.
Słuchajcie, na jakim etapie metamorfozy jesteśmy? Piotrek, Sabina.
Słuchajcie, y, ja chcę państwu powiedzieć, że tam na dole trwały bitwy między mną a Sabiną, bo y, po prostu kłóciliśmy się, kto ma pierwszy dorwać i graliśmy w kamień nożyce. Ja wygrałem i stwierdziłem, że ja to zrobię szybko i, y, i po prostu to zrobiłem, więc jesteśmy na takim etapie, że tu u pani już mamy cały kolor zrobiony.
Mhm.
Nie chcemy pokazywać, jest w ręczniku, bo nie chcemy oczywiście zdradzać tej metamorfozy, to będzie na samym końcu. A tu jestem, powiedzmy, że tak w połowie, ale słuchajcie, ja oddaję głos Sabinie, bo ona już na mnie źle patrzy, bo ona naprawdę nie miała czasu, więc może teraz niech ona, niech ona powie.
Aha. A co, co, co wylosowałaś? Miałeś kamień?
Papier.
Papier. Najgorzej, on nożyce.
Papier. Tragedia była.
Najgorzej.
<laughs> Ale teraz już mam.
<laughs>
Już teraz panie są moje. E, w międzyczasie zrobiłam e, pielęgnację e, skóry. Bardzo ważne jest u kobiety dojrzałej, żeby e, dbać o tą skórę, żeby nawilżać bardzo, ponieważ no, już zmienia się ta skóra, więc wychodzą zmarszczki, no i takie tam niedoskonałości, więc bardzo ważne jest nawilżenie. Tutaj u pań już nałożyłam bazę i chciałabym przejść teraz do nakładania podkładu. Bardzo fajne kosmetyki, bo tutaj będziemy pracować na minerałach, które nie zatykają porów przede wszystkim. Tu. Nie zatykają porów. E, Bardzo ładnie nawilża, skóra oddycha, więc musimy no, delikatnie, tutaj mamy ręczniczek, więc nie chcę zdradzać tam, co się dzieje pod spodem.
Nie pokazuj, nie pokazuj, nie pokazuj.
Sabinko, czyli nie wypełniasz zmarszczek, tylko jakby je rozświetlasz, tak? Chodzi o to, żeby się światło odbiło od zmarszczki, a nie żeby ją zatkać.
Tak, tak. Odbijało dokładnie. Światło musi się odbijać, żeby ta twarz była promienna. Nawet jeżeli starsze osoby, zresztą młodsi też, śpią po dwie trzy godziny, to musi to wyglądać wow.
Mm, no.
Bardzo fajne to są kosmetyki, no i przede wszystkim też w domu, bo, bo ja teraz dzisiaj robię makijaż no, profesjonalny makijaż, ale w domu też jest bardzo ważna pielęgnacja, bardzo fajne można dobrać kosmetyki, żeby na co dzień używać. Podkłady, delikatny kontur, błyszczyk, tuszyk.
Oki, o czym ty mówisz? I teraz pytam panią Mirosławę. Ciociu droga, czy przed basenem albo jak idziesz na basen, bo z tego co wiem, to ćwiczysz na jednym z basenów krakowskich A W F u, to potężna instytucja.
Tak.
To ty się malujesz, czy nie? Zmywasz makijaż?
No nie, no nie, no właśnie nie.
W ogóle się nie malujesz.
Nie, właśnie, w ogóle się nie maluję.
No piękni ludzie nie muszą się malować.
Ale
I trzeba tu...
Piotrek, Piotrek, słuchaj,
chyba teraz to już zacznę.
Zacznę, widzisz, w wieku osiemdziesięciu siedmiu zacznę.
tak.
Ale po basenie,
Absolutnie.
Teraz to już zacznę.
No.
ale po basenie warto nałożyć właśnie takie mocne nawilżenie i jakiś delikatny podkładzik,
No.
Mhm.
żeby, bo jeżeli jesteśmy na basenie, to jest chlor, więc ona bardzo wysusza tą skórę, więc bardzo ważne jest to nawilżenie, żeby, żeby ta skóra sobie fajnie pracowała.
Mhm.
Piotrek, rozumiem, że i u pani Mirosławy, i u pani Larysy jest koloryzacja, tak?
Jest koloryzacja. Jest koloryzacja, e, będzie też oczywiście strzyżenie. Na razie zrobiliśmy ten pierwszy etap, czyli koloryzację. Tutaj mamy u naszej ciociuni kochanej już zrobioną koloryzację, cały kolor już jest pod ręcznikiem, więc ja tylko rozpuszczę ten przepiękny turban, wezmę nożyce i podetnę. A tu jeszcze muszę trochę popracować nad kolorem i oczywiście później będzie już taka peł- cięcie i będzie pełna stylizacja, także no będzie, będzie bardzo fajnie.
Cięcie.
Cięcie, gięcie, moi drodzy, jeżeli jest...
Ale teraz się już nie będziemy bić.
Nie no, teraz już jest... Ja, ja myślę, że teraz będę kawę pił zaraz jeszcze, będę czekał.
Nie, teraz już jest jeden jeden, moi drodzy. Dokładnie. Leżał i pachniał. E, pokażemy, proszę państwa, finał tej, tej metamorfozy. Nasze szanowne modelki też nie wiedzą, jak to będzie na samym końcu wyglądało.
Wiem, że mamy bardzo wiernego widza od poranka samego. Jest nim Beata Kozidrak. I nie wiem, czy tu chodzi o nas, czy jednak o Sabinę Szwajcę, która jest jej nadworną makijażystką <laughs> i osobą, która doskonale się rozumie z Beatą. Beato, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie.
Ściskamy. Sabinka też.
Dziękujemy, że, wy, że wypożyczyła nam Sabinę na okoliczność tego wyjątkowego spotkania, bo to wyjątkowa metamorfoza dla dojrzałych pań. Jest z nami też Piotr Sierpiński, który jest mistrzem w szybkim,
Brawo, brawo, brawo. Tak jest.
w szybkiej przemianie.
Szanowne panie, wy jeszcze nie wiecie, dlaczego bijecie to brawo. Czy wy siebie widziałyście już? Czy
Nie?
Szczerze.
Nie.
jeszcze nie? Naprawdę, tak z ręką na sercu?
Tak, z ręką na sercu.
Nigdzie nie było lustra.
Nie.
Nie.
No dobrze, to która z pań pierwsza stanie przed naszym lustrem?
No, mogę ja, mogę ja.
Czekamy na odważną.
Pani Mirosława, zapraszam.
Proszę bardzo, pani Mirosława.
Tak.
Najpierw po to, żebyśmy nasi widzowie mogli, proszę spojrzeć w kamerę numer jeden, żeby nasi widzowie mogli e, ocenić stan przed e, i stan obecny.
Tak.
Jak już się ponapawają tym widokiem, powiedzą tak albo nie, dadzą kciuk do góry bądź kciuk na dół, to wtedy pani będzie mogła ocenić i powiedzieć tak tej stylizacji albo nie, nigdy więcej niczego takiego na siebie nie e, zabiorę.
Nie, poczekaj, a chodź jeszcze pobudujemy napięcie.
Tak?
Piotrek, Sabina, dużo pracy było?
No troszeczkę było, ale skupiliśmy się bardzo na, u, u, u cioci naszej, skupiliśmy się bardzo na oku, które podkreśliliśmy, otworzyliśmy, na konturze, który ładnie lifting, podnieśliśmy Policzki, usta podkreślone, rzęsa piękna.
Wszystko wygląda pięknie. Ale czy było ciężko? Nie, nie było ciężko, absolutnie. Ostatnie minuty były takie naprawdę, e, takie, tak, tak, tak szybkie.
Nie, nie było. Szybkie.
Ale my, ale my jesteśmy przyzwyczajeni do takiego tempa
No ja o waszą pracę pytam. Czy zdąży...
Tak, dokładnie.
e, w pracy, więc jakby zero stresu.
Pani Mirosławo.
Pani Mirosławo, zapraszamy do lustra. Proszę stać tam, gdzie pani stoi i za chwilę ten moment.
Tak.
Krzysztofie?
O Matko Święta!
To znaczy?
Ojej, no w życiu tak nie wyglądałam.
To znaczy, co to znaczy?
No, ja sobie w ogóle nie wyobrażałam, że mogę tak wyglądać.
Czyli jak?
No, no super, no w ogóle.
No...
No, ja, ja myślę, że chyba z dziesięć lat mi ubyło.
Mamy to.
No, jakie dziesięć?
No, no, no w tych,
No, pani Mirosławo, wygląda pani, ale widzi pani i ubiór zupełnie inny, kolory, prawda?
no w ogóle ja jestem, ja jestem w szoku.
Mm.
Ja jestem w szoku.
No, a włosek?
A włosy, no w ogóle.
Ojejku, pani siebie nie widzi.
Poczekaj. Ja, ja
Nie, nie
A włosek nie?
Nie, nie, nie,
widzisz, ja tu sprawdziłam wszystko.
Sprawdziłaś?
nie,
Dobra,
Nie, nie, nie widzi.
nie.
no.
No, no super, no wie pan, no nie
Ale oczko jakie duże się zrobiło, co?
no w ogóle i, i mnie minęło, minęły mi lata, minęły mi lata.
No jestem dorosłym człowiekiem, pani też jest dorosłą kobietą, mogę powiedzieć, bardzo seksownie pani wygląda.
No bardzo dobrze.
Naprawdę.
Jezus, dziękuję bardzo.
Wielka przyjemność po naszej stronie. Cieszymy się bardzo. Dobra, Ewcia, poczekaj, bo ja teraz muszę,
Tak.
Bardzo dziękuję.
podtrzymaj, bo ja muszę zrobić tak.
Pięknie.
Zasłoń tutaj. No niestety zabieramy ten cudowny widok, ale rozumiem, że z makijażu dzisiaj pani nie zmywa.
No nie, no nie wiem, ja nie wiem ile.
Nie.
Zapytam, ile mi mo- ile wolno.
Do jutra będziemy trzymać.
Do jutra trzymamy.
Dzisiaj jakaś kolacja, jakaś, jakieś wyjście.
Do jutra mogę więcej nawet.
Tak, zapraszam.
No oczywiście.
Do jutra i pokazać się jeszcze koleżankom z basenu.
Tak.
No na pewno.
No właśnie.
Tak.
Koniecznie.
Ale nie, to tylko tak pospacerować wokół basenu, naprawdę.
Ale do basenu nie wchodzić.
Niech pani nie wchodzi. Tylko taki spacerek jak na wybiegu.
Nie wchodzić do basenu. No na pewno.
I teraz mam pytanie, czy pani Larysa jest gotowa?
Gotowa.
Bo to, że im się udało w przypadku cioci Mirki, to nie znaczy, że tutaj wyszło, no nie?
No, myślę, że będzie ładno.
No. Tak? Z
No.
Mhm.
takim, takim nastawieniem czekamy.
Tak, tak, tak.
Okej, niech widzowie teraz sprawdzą, jak było przed, a jak jest teraz, ocenią tę sytuację.
Pierwsi widzą widzowie. A jak się pani czuje, pani Laryso, tak w tym na przykład ubraniu teraz, dobrze?
E, jak Kopciuszka z bajki.
Jak Kopciuszek z bajki. Panie, wie pani, jaki jest finał tej bajki? Że Kopciuszek stał się piękną królewną.
E, to już na, będzie bal dzisiaj.
Będzie bal.
Proszę się nie bać. Będzie bal. Nie jeden bal, proszę pani, będzie. Niech żyje bal. To teraz proszę się spojrzeć w stronę lustra.
Tak.
Także proszę stanąć tak wygodnie.
Zamyka oczy, słuchaj.
Proszę nie zamykać oczu tylko.
No.
I uwaga.
О, то ні, то якась інна пані. Була бабця, а зараз така bardzo елегантна, nie wiem, фантастично, фантастично.
No. No.
То є, є metamorfoza, metamorfoza, morfoza,
Jest metamorfoza.
Prawdziwa.
bardzo, bardzo, nie wiem.
A włoski, ale włoski krótsze troszkę, czy nie?
Ale co najbardziej się podoba?
Były, było cięcie?
Tak.
Było cięcie.
Tak.
Tak, bardzo ładne. Nie, nie chciała tych włosów, bardzo ładne. Mam...
Ale są siwe.
Jak? Właśnie.
Nie, bardzo ładny kolor taki
Słuchajcie, udowodniliście, Piotrek, Sabina, mi, człowiekowi, który się nie zna na tym.
Naturalne.
Dziękuję bardzo.
Można dziękować, można, zapraszam.
Tak, można podziękować, proszę bardzo.
Bardzo proszę!
Dziękuję. Dziękuję.
Nie ma za co, absolutnie.
Bardzo, bardzo.
Słuchajcie, że to, co tak naprawdę jest najcudowniejsze w człowieku i co jest najpiękniejsze w wydobyciu z niego, ojej.
Mhm. Jeszcze sobie pooglądamy.
Tak, oglądajcie sobie, dziewczyny. To jest właśnie naturalność, prawda?
Tak.
Tak.
Zobaczcie, obie nasze modelki są
Przepięknie.
Już nie babcia.
bardzo naturalne.
Już nie babcia.
Nie.
Nie! A kiedy była babcia? Nie przez moment nie była babcia.
Nie, ну рано була бабця, а teraz już, już nie, а teraz już
Nie była! Nie była.
Nie, teraz jest starsza młodzież.
nie.
No.
Właśnie też myślę, że nie, nie trzeba walczyć oczywiście z tą naturalnością, bo tutaj u pani Larysy zrobiliśmy ten kolor taki, jak jest naturalny.
Teraz
Ja po prostu przełożyłem, słuchajcie, ten kolor, który był na odroście, bo ja nie ruszałem w ogóle odrostu, wszystko, co jest na dole. Jakbyś mogła się odwrócić, bo tam są takie trójwymiarowe kolory. Widzicie, te kolory przepięknie przechodzą.
Widzę, ja to widzę, tak.
I odtworzyliśmy naturę, która jest tak naprawdę na głowie. I okazuje się, że te siwe włosy nie, nie, nie muszą wyglądać źle i nie musi to wyglądać absolutnie.
I nie postarzają, wręcz przeciwnie.
Piękna linia cięcia, piękny połysk, jest cudnie.
No.
Stanę między wami.
Tak.
Słuchajcie, Pawełku, teraz poproszę, żeby twoją kamerkę tutaj nam realizator wziął.
Chodźmy do nich.
Ogląda nas być może, zakładam na pewno, sporo widzek właśnie w wieku dojrzałym. Tak. Powiedzcie im, że one się nie mają czego bać i nie muszą się obawiać swojego własnego wieku, bo można wyglądać pięknie zawsze.
Absolutnie. Z mojej strony, drogie panie, jeżeli chcecie naprawdę podkreślić swoją naturę, absolutnie się tego nie bójcie. Idziemy do przodu, trendy wyznaczają naturalność, więc ja zapraszam bardzo serdecznie i jak chcecie wyglądać tak jak ta pani, to naprawdę będzie pięknie i zapraszam was serdecznie.
Tak, i nie bójcie się makijaży. Przede wszystkim podkreślajcie swoją naturę, swoje zmarszczki, e, oczko, które można naprawdę wydobyć, tak jak tutaj u, u naszych e, pań modelek. E, piękna tęczówka, która ot-, niebieska tęczówka, otwarte oko, lekkie smoki, e, no, usta piękne, pełne, no dużo.
Mm.
Będzie się czym dzisiaj dzielić z resztą świata. Dziękujemy wam bardzo serdecznie.
Dziękujemy, kochani.
Dziękujemy.
Całusy.
Trzymajcie się.
Dziękujemy.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.